Lody, lody śmietankowe, malinowe, truskawkowe, białe, żółte i różowe, pyszne kulki kolorowe. Lubimy, gdy mama jest słodka i słodką ma buzię do lotka. Lubimy i góry, i lody, to jednak najlepsze są lody. Lody, lody śmietankowe, malinowe, truskawkowe, białe, żółte i różowe, pyszne kulki kolorowe. O, to dzisiaj na pewno pójdziecie na lody. Brawo, bardzo ładnie. Brawo. A teraz zaśpiewamy piosenkę Szła dzieweczka do laseczka. Trzymaj jeszcze troszeczkę, dobrze? Szła dzieweczka do laseczka, do zielonego, ha, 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 do zielonego, ha, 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 do zielonego. Nazbierała dużo kwiatka bardzo ładnego, ha, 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 bardzo ładnego, ha, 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 bardzo ładnego. I kołyszemy się. Dla kogo kwiatuszki, dla kogo to? Dla mojej mamusi, bo kocham ją. Te właśnie kwiatuszki dla mamy są, bo chcę dziś pokazać, że kocham ją. Zaśpiewamy jeszcze na koniec.
Brawo!
W małym bukiecie majowe kwiatki, proszę. W małym bukiecie majowe kwiatki, zakwitły wczoraj na święto matki. Majowe kwiatki są wiązane, niech sto lat żyją mamy kochane. Bardzo ładnie. Brawo! A teraz każda pani wręczy dzieciom laureczki, które dzieci wykonały dla mamusi. Proszę bardzo, to jest dla ciebie. Proszę, mamy jeszcze kwiatuszki Dawidek. Zuzia, Zuzia Kłodowska, Zuzia Kłodowska. Proszę, tu jest, to właśnie Proszę, Magdzia, Magdalenka, proszę. I Emilka. Emilka, proszę bardzo. Ma sznurek.
Wszyscy mają? Tak. A teraz wręczycie swoje laureczki dla ukochanej mamusi i mocno ją uściskacie. Proszę, proszę, zapraszam. A Państwa za płat zapraszam do wystawy.
No, ja tak trzymam. Cześć Karolku, jak ty ślicznie śpiewałeś.